Czy kojarzycie koszulkę Urugwaju? Spójrzmy na tę koszulkę, akurat Diego Forlan. Tam jest emblemat, a na tym emblemacie cztery gwiazdki. One symbolizują cztery tytuły Mistrza Świata. Ale ktoś zapyta, jak to cztery? Przecież Urugwaj wygrywał tylko dwa razy Mistrzostwa Świata. Te pierwsze w 1930 roku u siebie, no i te drugie, pierwsze po wojnie, kiedy to Urugwaj uciszył Marakanę, pokonując Brazylię 2-1. A dwie pozostałe gwiazdki? Musimy cofnąć się do lat 20. Porozumienie między FIFA a MKOL-em stanowiło, że zwycięzca turnieju olimpijskiego miał prawo do nieoficjalnego tytułu Mistrza Świata. No i właśnie, Urugwaj wygrał najpierw Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, pokonując w finale Szwajcarię 3-0, a potem na Igrzyskach w Amsterdamie stoczył zaciętą walkę z odwiecznym rywalem, z Argentyną. Potrzebne były aż dwa mecze, żeby wyłonić zwycięstwo. No i Urugwajczycy tytuł mistrzów olimpijskich obronili. No i stąd są nie dwie, a cztery gwiazdki.